Zadanie dwudzieste drugie. Koło jest wpisane, koło jest wpisane w trójkąt prostokątny o prostokątnych długości pięć i dwanaście centymetrów. Długość promienia tego koła jest równa. I teraz tak, tu przychodzi Wam znajomość tablic matematycznych. Ja nienawidzę, jak się uczycie wzorów na pamięć. Musicie po prostu trochę ogarniać. O, widzicie, aż się cały świat zatrząsł. I mamy tak. Coś takiego, związki miarowe w trójkącie prostokątnym. Widzicie to? Tu, w tym miejscu. I teraz tak, jest takie, taka magia, że to R małe to jest promień okręgu wpisanego. Widzicie? Czyli musimy wyliczyć po prostu wszystkie boki tego naszego trójkąta prostokątnego. I to zrobimy korzystając z twierdzenia Pitagorasa, a później tylko wystarczy to podstawić do tego wzoru. Jeszcze raz zostawię to na chwilkę, żebyście mogli się przyjrzeć temu. Wiecie, bo A, B, C, no to są boki, prawda? No i lecimy. Czyli mamy trójkąt prostokątny i mamy tak pięć, dwanaście, bo przyprostokątne, tu nazwijmy to C. Czyli pięć do kwadratu plus dwanaście do kwadratu równa się c kwadrat. Więc dwadzieścia pięć plus sto czterdzieści cztery równa się c kwadrat. C kwadrat równa się sto sześćdziesiąt dziewięć. Tak, dobrze liczę? Tak, sto sześć, sto sześćdziesiąt dziewięć. Pierwiastek z c kwadrat to jest pierwiastek stu sześćdziesięciu dziewięciu, czyli c to się równa trzynaście lub c równa się minus trzynaście. Będę kichać. Ojej, a jednak nie, przegoniłam. Przepraszam Was za taki przerywnik, ale no, nagrywam to będąc człowiekiem, nie będąc robotem, więc kichanie jest mi tutaj nieobojętne. I tą odpowiedź odrzucam. Dlaczego? Bo jest ona ujemna, a miar nie mamy ujemnych. I teraz tutaj tam na bok, tak żebyście widzieli ten wzór. Widzicie tu? O, ten, ten wzór. Cały czas będziemy z niego korzystać. Tak. Więc podstawiam R równa się A plus B minus C przez dwa. To się równa. Czyli mam pięć plus dwanaście minus trzynaście przez dwa. pięć, mm, tak, dwanaście minus trzynaście jest minus jeden. pięć minus jeden jest cztery, czyli mam cztery podzielone na dwa, to otrzymuję dwa. Odpowiedź A. Mam nadzieję, że to wszystko dla Was jest jasne. No i, no i nie kichłam. Jak coś, to dajcie tam lajki, te wszystkie tam takie rzeczy możecie dać. Ja się nie obrażę, nawet skomentujcie, że a fajnie i dobrze, że nie kichłaś, albo coś takiego.